Szósty Europejski Kongres Gospodarczy za nami. W trzydniowej konferencji udział wzięli komisarze Unii Europejskiej, polscy politycy, przedstawiciele rządów Europy i świata oraz zarządzający największymi polskimi firmami i przedstawiciele globalnych marek. Debatowano m.in. o finansach, bezpieczeństwie energetycznym, transporcie i logistyce. Grupa PKP CARGO już po raz trzeci była sponsorem głównym wydarzenia, ale w tym roku debiutowała na kongresie jako spółka giełdowa.
Na tym kongresie warto słuchać polityków, warto słuchać postaci, które kreują polską przestrzeń gospodarczą, polską przestrzeń ekonomiczną. Podczas tego kongresu zostały wypowiedziane bardzo ważne słowa. Mówiono o bezpieczeństwie energetycznym Polski, budowanym w oparciu o polski węgiel i to dla firmy takiej jak PKP CARGO, której działalność jest w bardzo dużej mierze związana z polskim węglem, to bardzo ważna wiadomość.
Największa część naszego biznesu to transport paliw stałych, w związku z czym jesteśmy tutaj, gdzie bije serce naszej firmy, właśnie na Śląsku. To jest bardzo dobra okazja, by rozmawiać o perspektywach sektora węglowego w Polsce. PKP CARGO doskonale wpisuje się w koncepcję reindustrializacji, która jest takim głównym motywem przewodnim tego kongresu. Jesteśmy krwiobiegiem gospodarki. Pan premier mówił o bijącym sercu. Polska kolej to jest element niezbędny tego żywego organizmu.
Mamy możliwość porozmawiania nie tylko z naszymi klientami, jak to było do tej pory, ale również z naszymi inwestorami. Kongres jest wspaniałym miejscem, żeby zaprezentować również Cargo, pomysł zarządu na to, jak będziemy tę firmę dalej zmieniać, optymalizować. Moje wystąpienie na panelu pozwala szerszemu gronu zaprezentować naszą wizję zmiany Cargo, pochwalić się sukcesami, co też jest bardzo ważne, bo musimy pokazywać, jak Cargo się zmieniło, ale również określać drogę i pokazywać drogę, którą chcemy dalej zmierzać, a ta droga, mam nadzieję, zaprowadzi nas do jeszcze większych sukcesów.
W październiku zeszłego roku razem z naszymi partnerami ze wschodu uruchomiliśmy bezpośrednie połączenie kolejowe, które łączy terminal Suzhou w rejonie Szanghaju z terminalem Cargo w Warszawie Pradze. Co tydzień regularnie przyjeżdża pociąg, który ma 42 lub 44 kontenery. W skali roku jest to kilkadziesiąt pociągów, kilka tysięcy kontenerów. Jeszcze w 2009 roku przewoziliśmy rocznie w granicach 6 tysięcy kontenerów. Rok 2013 zamknęliśmy ilością blisko 160 tysięcy. Plan na rok bieżący to jest 180 tysięcy. Ja wierzę głęboko, że przekroczymy 200 tysięcy.
Zmiany i rozwój czekają nie tylko PKP CARGO.
W najbliższym czasie kontynuujemy modernizację infrastruktury kolejowej. To jest m.in. trasa Warszawa-Katowice. Chodzi o to, żeby w przyszłym roku główne trasy w Polsce były gotowe pod nowe, szybkie, komfortowe pociągi Pendolino. Prywatyzacja, energetyka, telekom, informatyka, kontynuacja tego, co nam się udało, bardzo dobrze oceniona przez rynek prywatyzacja PKP CARGO i PKL-u również. No i unowocześnianie oferty dla klienta w pociągach PKP Intercity.